Hej! Witam Was w dzisiejszym odcinku z ciekawostkami z M S P. No to możemy zaczynać. Pierwsza ciekawostka. Chcecie mieć... Nie chcecie mieć lagów, chociaż one są... Nie możecie robić filmów, prawda? No i tak, żeby nie mieć lagów, po pierwsze, trzeba wyciszyć M S P. Po drugie, yy, trzeba sobie ustawić animkę nie taką, że ona właśnie taką, ona się ciągle rusza, tylko na przykład taką, że na raz i już nic więcej nie robi. To jest tak, to o to chodzi. Po trzecie, żeby y, nie mieć też lagów, naciskacie w to Movie Star Planet i od razu ci wszyscy ludzie znikają. Ja już nacisnęłam. No więc na przykład, nie wiem, włączamy to, naciskam to, no i się włącza. Dobrze, teraz tak. Pewnie zastanawialiście się, jak być delete user na M S P. Po pierwsze, trzeba zrobić konto. Po drugie, trzeba y, dać usuń konto i najpierw się na nie zalogować, a później dać usuń. Tam się daje hasło i tak dalej. No i macie delete user, ale nie róbcie tego na swoim koncie, bo mi się już raz nie udało. Możecie stracić konto po prostu. E, tak, jeszcze chciałabym wam powiedzieć, że jeśli macie mało pieniędzy, zawsze możecie sobie tą stówkę iść i do pokoju Juny, czy Julcianki, czy do jego, no do przyjaciół ogólnie, do pokoju i pogłaskać zwierzaczki.
Yy, tak, jeszcze... Mm, yy, jeszcze mi coś zostało. Hmm. Chyba tyle, ale poczekajcie, zaraz wracam. No i mi się wydaje, że tyle tego odcinka. Taki odcinek z ciekawostkami. No więc dziękuję za oglądanie. Myślę, że te ciekawostki się przydały. Napiszcie w komentarzu, czy, czy się przydały. No i pa.